Tylko do września samorządy, także te z Podkarpacia, mają czas na realizację postanowień ustawy dekomunizacyjnej. Przyjęta przez Sejm w kwietniu ubiegłego roku zakazuje propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego przez nazwy budowli i obiektów użyteczności publicznej. Chodzi m.in. o pomniki i nazwy ulic związane z okresem komunizmu, które ciągle funkcjonują, także w naszym regionie. Wiele samorządów już wcześniej zdecydowało się na takie zmiany. Część właśnie teraz podejmuje kolejne uchwały. Jednym z pierwszych samorządów, który jeszcze przed wejściem w życie zapisów ustawy zdecydował się na usunięcie pomnika wdzięczności Armii Czerwonej, był powiat mielecki. To była odpowiedź na apele patriotycznych środowisk, które uważały, że ten symbol minionej epoki powinien z Mielca zniknąć.
Domagali się, żeby ten pomnik został usunięty. Do tej pory obijało się to od ściany, nie było możliwości. W momencie, kiedy zostałem ja starostą, podjąłem tego wyzwania, bo nie boję się wyzwań. Było to ciężkie wyzwanie, trudne wyzwanie. No i rozpoczęliśmy procedurę zgodnie z prawem.
Podobne decyzje dotyczące pomników zapadły też m.in. w Sanoku i Łańcucie. Tam też pomniki wdzięczności Armii Czerwonej zostały usunięte. Ostatnio uchwałę w sprawie tego obelisku postawionego w 20. rocznicę wyzwolenia miasta podjęli dębiccy radni.
Uchwała przeszła i w tej chwili czekam, złożyłem dokumenty o rozbiórkę do starostwa powiatowego, czekam na decyzję no i będę musiał wykonać uchwałę, bo to jest takie moje zadanie.
W Dębicy ostatecznie rozwiązano też problem nazw ulic. Patronem ulicy 23 sierpnia upamiętniającej Dzień Wyzwolenia Dębicy przez Armię Czerwoną będzie dowódca oddziału Szarych Szeregów Jan Kita, a ulica Gwardii Ludowej została ulicą Łukasza Cieplińskiego. Zmiany nie wszystkim się podobają.
Ja sobie nie wyobrażam, że będzie teraz inna nazwa Cieplińskiego. Nie wiem, jak to.
Całe życie pani mieszkała na Gwardii Ludowej.
Tak, dokładnie.
To nie tylko chodzi o ulicę, ale też dokumenty i tak dalej. To jest nasza historia moim zdaniem, natomiast mi ta ulica nie przeszkadza zupełnie.
Ale ustawa określa to jednoznacznie, a samorządy mają czas na takie decyzje tylko do września. W razie wątpliwości o fachowe wsparcie zwracają się do IPN-u.
Niektóre samorządy podchodzą w ten sposób do tej ustawy w sposób całościowy, to znaczy przesyłają do instytutu spis wszystkich ulic, proszą o opinię odnośnie tych, które w naszym przekonaniu wypełniają normę artykułu 1 tej ustawy, czyli gloryfikują, ich nazwy gloryfikują lub jakby wskazują na system totalitarny.
Inne przysyłają spisy konkretnych już ulic, które mogą budzić wątpliwości, jak w pierwszej wersji ulica Krasickiego w Dębicy, która, jak ostatecznie ustalono, upamiętnia nie Jana, działacza komunistycznego, ale Ignacego, biskupa i bajkopisarza. W realizacji ustawy najważniejsze jednak to, jak podkreślają jej zwolennicy, że trwa społeczna dyskusja na ten temat.
Dobrze, że teraz niż jakby miała w ogóle nie przychodzić, bo dochodzi do sytuacji, gdzie tak naprawdę pomniki, powiedzmy, polskiego podziemia niepodległościowego Walczące z sowieckim okupantem stoją obok pomników wychwalających tego okupanta, czy to armię, chociażby Armię Czerwoną.
Podkreśla to też wielu samorządowców, którzy wprowadzając zmiany, zmieniają też myślenie o przeszłości i ocenę tego, co było.
Część osób przyjęła normalnie, ale jest też grupa mieszkańców, która no, trudno im do pewnych rzeczy się przyzwyczaić. Nie znają dokładnie historii. To nie jest, żebym ich obrażał, tylko w zasobach IPN-u znajdują się różne dokumenty, jak to ta armia radziecka tutaj na tych terenach po prostu po wyzwoleniu działała.
Ważne jest to, żeby ulica, która jest, nazwa ulicy, która jest swego rodzaju upamiętnieniem, rzeczywiście wskazywała na te osoby, które warto naśladować, a nie na te, które tworzyły system totalitarny.
I choć ciągle są i nazwy, i upamiętnienia, które budzą emocje, to na Podkarpaciu jest ich coraz mniej. Tylko ostatnio kolejne decyzje wynikające z ustawy dekomunizacyjnej podjęły m.in. samorządy Dębicy, Mielca i Kolbuszowej.